Bitcoin kropka p l. Największy polski serwis poświęcony kryptowalutom i technologii blockchain.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Analizy Rynków. Rynków, które to Wy zaproponowaliście w komentarzach pod naszymi ubiegłotygodniowymi materiałami. Tak więc jeżeli już teraz chcielibyście, abym w przyszłym tygodniu przyjrzał się notowaniom jakichś konkretnych coinów, to dajcie proszę znać w komentarzu pod tym dzisiejszym odcinkiem. Ja nazywam się Arek Jóźwiak i zapraszam oczywiście w imieniu własnym oraz w imieniu naszego partnera, czyli Ari ten, oferującego szeroką gamę produktów dla wszystkich w świecie krypto, począwszy od indywidualnych inwestorów, po projekty kryptowalutowe korzystające z bramki płatniczej Gateway, czy też kantory stacjonarne. Ja przypomnę Wam oczywiście o trwającej wciąż promocji na sprzedaż U S D T, która zwraca Wam tokenback do stu procent w tokenie Ari ten, a dodatkowo w opisie pod tym dzisiejszym materiałem znajdziecie oczywiście kody rabatowe na dwadzieścia pięć procent zniżki przy pierwszej transakcji i dziesięć procent przy kolejnych transakcjach w Ari ten Exchange, a my tymczasem przechodzimy do tego, co dziś najistotniejsze, a więc do analizy i standardowo, jak zwykle, jako pierwszy na tapet trafia Bitcoin, którego kurs osunął nam się w rejon czterdziestu tysięcy pięciuset dolarów, czyli w okolice technicznego pu-, pułapu wsparcia, o którym mówiłem już, e, na przestrzeni ostatnich dni kilkukrotnie. Jest to horyzontalny poziom, który dodatkowo obecnie krzyżuje się także z linią wcześniejszej tendencji wzrostowej. Oczywiście, jeżeli chodzi o tę linię tendencji, nie jest ona jakaś ponadprzeciętnie istotna. Tak, prawda jest taka, że jest to raczej taki punkt orientacyjny, natomiast nie należy do niego przywiązywać jakiejś ponadprzeciętnie istotnej wagi. Niemniej jednak sam fakt, że krzyżuje się to z horyzontalnym poziomem, jak najbardziej sprawia, że jest to strefa dość, e, interesująca. Pozostaje tylko pytanie, czy Bitcoin będzie w stanie się od tego pułapu odbić. Dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że nie należy przewidywać przyszłości patrząc na wykres tak, jak on teraz wygląda, tylko zawsze warto jednak reagować na to, co na rynku się dzieje, a nie przewidywać to, co na rynku się wydarzy. W związku z czym notowania wczoraj dotarły do technicznego wsparcia. Dziś o poranku w dalszym ciągu w okolicy tego wsparcia się znajdujemy, ale póki co nie pojawiła się w tym miejscu żadna większa reakcja popytowa, która byłaby, e, w stanie zasygnalizować potencjalne odbicie od tego pułapu i zje-, zainicjować jakiś ruch wzrostowy w kierunku czterdziestu pięciu czy dalej czterdziestu ośmiu tysięcy dolarów. W związku z czym prognozowanie wielkich wzrostów na tym etapie no nie za bardzo znajduje uargumentowanie jakiekolwiek.
Ale z drugiej strony warto też zwrócić uwagę na to, że pułap wsparcia, który testujemy, nie został też w dalszym ciągu pokonany, czyli żadna świeca dzienna w tym przypadku akurat, bo z takiej perspektywy ten wykres analizujemy, nie zamknęła się poniżej pułapu czterdziestu tysięcy pięciuset czy nawet czterdziestu tysięcy dolarów, więc o ryzyku jakiegoś głębszego spadku też na ten moment nie może być mowy tak w stuprocentowej pewności. Wciąż istnieje szansa na wzrost, wciąż istnieje szansa na spadek, czyli mówiąc wprost, taki ze mnie analityk jak z koziej D trąba i prawda jest taka, że pójdzie w prawo, a iść może w górę i iść może w dół. Zgadza się, oczywiście, że tak, ale ja nie mam pod wstęp szklanej kuli, nie przewiduję przyszłości tak krótkoterminowo. E, oczywiście ryzyko dalszego spadku jest, mówiłem o nim chociażby w środę, mówiłem też w poniedziałek, że e, w bardziej pesymistycznym scenariuszu Bitcoin mógłby osunąć się nawet w kierunku trzydziestu ośmiu tysięcy dolarów, bo tam zlokalizowany jest kolejny pułap wsparcia. No chyba że w okolicy obecnie testowanej strefy pojawi nam się w najbliższym czasie jakaś większa presja popytowa, jakaś większa reakcja w postaci prowzrostowego pinbara, objęcia hossy, choć objęcie hossy nie będzie takie proste do wyrysowania, biorąc pod uwagę, że w trakcie wczorajszej sesji Bitcoin spadał o prawie półtorej tysiąca dolarów, bo wzrost musiałby tyle wynieść, a najlepiej jeszcze więcej, więc no dzisiaj musiałaby się naprawdę potężna zwyżka pojawić, żebyśmy mieli tutaj do czynienia z formacją objęcia hossy. Nie mówię, że jest to niemożliwe, no ale statystycznie nieco mniej prawdopodobne i dopiero wówczas moglibyśmy mówić o wzroście w kierunku właśnie czterdziestu pięciu i dalej czterdziestu ośmiu tysięcy dolarów. Biorąc jednak pod uwagę, że przed nami weekend, a soboty, niedziele zwykle są na rynku jednak nieco spokojniejszymi dniami, no to tak naprawdę wszystko rozgrywać się będzie dzisiaj. Warto też przypomnieć, co działo się w ubiegłym tygodniu. W piątek spadek o prawie osiem procent, potem sobota, niedziela już zdecydowanie, zdecydowanie spokojniej. Więc jeżeli dzisiaj nie pojawi się jakiś większy wzrost albo dzisiaj Bitcoin nie zanurkuje poniżej tego wsparcia, no to można szacować, że utrzymamy się na względnie stabilnym poziomie przynajmniej do początku przyszłego tygodnia i zobaczymy wówczas, jak sytuacja będzie się kształtować. Na ten moment powodów tak krótkoterminowo, powodów do jakiegoś nadmiernego optymizmu zbyt wielu tutaj nie dostrzegam. Powodów do skrajnego pesymizmu też tutaj nie dostrzegam. Istnieje wciąż, że Bitcoin w perspektywie krótkoterminowej będzie spadał, że cofnie się do poziomu trzydziestu ośmiu tysięcy dolarów, natomiast w perspektywie średnioterminowej w mojej ocenie jest to tylko korekta, po zakończeniu której pierwsza kryptowaluta na ścieżkę wzrostów powróci. No i biorąc pod uwagę również bieżącą sytuację na notowaniach altcoinów, skłaniałbym się bliżej ku temu, że być może zbliżamy się, nie mówię, że już dziś to się stanie, ale zbliżamy się powoli do zakończenia tej korekty spadkowej. Zerkając bowiem na notowania innych projektów, w tym Ethereum oraz tych, które zaproponowaliście, do których za chwileczkę dojdziemy, dostrzec można pewną zależność, że nie tylko Bitcoin znajduje się w rejonie technicznego wsparcia, ale wiele notowań kryptowalut znajduje się obecnie w rejonie bardzo ciekawych technicznych wsparć. Taki, takie Ethereum oczywiście jeszcze nie dotarło w punkt do pułapu dwa tysiące czterysta dolarów i dalej ta przestrzeń do jakiegoś krótkoterminowego spadku jest, no ale jest ona jednak coraz, coraz mniejsza. Obecnie za jedno Ethereum zapłacić trzeba dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt trzy dolary i sześćdziesiąt centów. Tak jak wspomniałem, ja techniczne wsparcie mam w rejonie dwa tysiące czterystu dolarów. Jest to też poziom, który pokrywa się z mierzeniem pięćdziesiąt procent korekty Fibonacciego, więc może to poniekąd zwiększać prawdopodobieństwo, iż to właśnie w okolicy tego wsparcia pojawi nam się w najbliższym czasie jakaś reakcja popytowa. Więc krótkoterminowo taki potencjalny spadek do najbliższego wsparcia naprawdę nie jest duży. To jest siedemdziesiąt dolarów względem aktualnego pułapu cenowego. Przechodząc dalej, zerknijmy sobie na notowania VeChaina, którego kurs znajduje się w rejonie technicznego wsparcia jednego i niewiele powyżej kolejnego wsparcia. Pierwsze wsparcie, to które w tym momencie jest testowane, wyznacza nam linia tendencji spadkowej. Jest to linia kreślona od wierzchołków z maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przez wierzchołki z połowy sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, przez wierzchołki z drugiej połowy lutego ubiegłego już roku. No i widzimy, że tutaj od połowy grudnia linia ta była testowana od góry, a więc jako wsparcie, więc bardzo, bardzo fajny punkt odniesienia. Natomiast nawet gdyby ta granica została przełamana, to niewiele niżej znajduje się horyzontalne wsparcie i to też bardzo, bardzo istotne. Pułap niespełna dwóch i siedem dziesiątych centa, u mnie na wykresie zero zero dwa sześćdziesiąt osiem, poziom kreślony między innymi oczywiście na podstawie wierzchołków z połowy kwietnia ubiegłego roku, ale jak doskonale widzicie, w przeszłości testowany był wielokrotnie. No i jest to też granica, która pokrywa nam się z mierzeniem pięćdziesiąt procent korekty Fibonacciego z tego całego wcześniejszego rajdu wzrostowego, który tutaj na notowaniach VeChaina oglądaliśmy. Tak naprawdę spadek poniżej tego pułapu oczywiście stwarzałby bardzo duże ryzyko głębszego zejścia, nawet tutaj w rejon dwóch i trzech dziesiątych centa, natomiast na ten moment skupiałbym się przede wszystkim na tych dwóch poziomach, czyli na linię tendencji, którą testujemy właściwie już teraz i ewentualnie w przypadku jej pokonania na horyzontalnym wsparciu w rejonie dwóch i siedmiu, niespełna dwóch i siedmiu dziesiątych centa. Przechodząc do kolejnego projektu, zerknijmy sobie na notowania C R O, Cronos. No w tym przypadku niestety tak optymistycznie to nie wygląda, dlatego że wczoraj notowaliśmy tutaj dość wyraźny spadek o cztery i pół procent. Spadek, który doprowadził do zejścia poniżej technicznego wsparcia w wysokości ośmiu i trzech dziesiątych centa i tak naprawdę jeżeli ta wyprzedaż będzie w najbliższym czasie kontynuowana, to myślę, że kurs tej kryptowaluty może znaleźć się w rejonie siedmiu i dziewięciu dziesiątych centa, czyli zero zero siedemdziesiąt dziewięć, albo w przypadku zejścia poniżej tego pułapu nawet może zmierzać w kierunku siedmiu i czterech dziesiątych centa, czyli zero zero siedemdziesiąt cztery, poziom wyznaczany na podstawie dołków z połowy lutego ubiegłego roku i wierzchołków z połowy marca. Później też jeszcze tutaj był testowany, więc dość ciekawe dwa pułapy wsparcia, plus taki, że one nie są jakoś strasznie daleko. Powiedziałbym, że są względnie, względnie blisko. Zdecydowanie gorzej zrobi się, jeżeli rynek zejdzie poniżej tego drugiego wsparcia, bo następne jest dopiero w wysokości sześciu i sześciu dziesiątych centa. Ok, lecimy dalej. Zerkamy sobie na to, co dzieje się aktualnie na notowaniach Polkadot, której kurs także w ostatnim czasie spada. W tym przypadku nie doszło do pokonania żadnego kluczowego pułapu wsparcia. Odbiliśmy się od oporu w wysokości osiem dwadzieścia i zdaje się, że jeżeli ta wyprzedaż będzie kontynuowana, to Polkadot może zmierzać w kierunku sześciu dolarów i pięćdziesięciu centów, bo tam mam wyznaczone najbliżej położone wsparcie. Ewentualnie w przypadku zejścia poniżej tego pułapu ta tendencja mogła być kontynuowana nawet w kierunku pięciu dolarów i osiemdziesięciu pięciu centów, czyli to są dwa najciekawsze pułapy wsparcia, sześć pięćdziesiąt i pięć osiemdziesiąt pięć. Na nie bez wątpienia warto w najbliższym czasie będzie zwracać uwagę. A na jakie poziomy warto będzie zwracać uwagę w przypadku N E M? No tutaj sytuacja wygląda tak ciekawie, że notowania utrzymują, utrzymywały, przepraszam się, w trendzie bocznym, w trendzie horyzontalnym od pierwszej połowy listopada. Dolne ograniczenie tego układu wyznaczało nam wsparcie w wysokości trzech i trzech dziesiątych centa. Górne ograniczenie to z kolei opór w rejonie czterech i jednej dziesiątej centa. Warto zwrócić uwagę, że podczas testu dolnego ograniczenia, ostatniego testu dolnego ograniczenia, przetestowana została także linia tendencji wzrostowej. Oczywiście do tego miejsca nie była to żadna ponadprzeciętnie istotna linia, bo testowana była tylko dwukrotnie, natomiast teraz bardzo ładny trzeci test i już ona zyskała bardzo mocno na znaczeniu. Pytanie, kiedy i czy w ogóle będzie jeszcze w najbliższym czasie testowana, bowiem notowania kryptowaluty N E M wybijają dzisiaj powyżej czterech centów. Oczywiście należy pamiętać o tym, że to wybicie nie jest jeszcze potwierdzone. Ja nagrywam ten materiał o godzinie dokładnie, żeby Was nie skłamać, ósmej osiemnaście, co oznacza, że do końca dzisiejszego dnia pozostaje jeszcze kilkanaście godzin. Kilkanaście godzin, w trakcie których dosłownie wszystko może się stać. Może być tak, że rynek teraz jest na poziomie czterech i trzech dziesiątych centa, a zakończy sesję poniżej czterech centów, no i to już nie będzie sygnałem wzrostowym. Warto bowiem zwrócić uwagę, że w, na przykład dziewiątego listopada rynek wzrastał, czy notowania N E M wzrastały o dwadzieścia sześć procent, a finalnie sesje zakończyły wzrostem o raptem sześć procent, więc w pewnym momencie sesji byliśmy wyżej niż jesteśmy obecnie, a zakończyliśmy sesję zdecydowanie niżej niż jesteśmy e, obecnie. Podobna sytuacja miała miejsce także trzeciego stycznia, kiedy w pewnym momencie spadki wynosiły ponad dwadzieścia procent, a finalnie w trakcie sesji udało się spaść tylko o sześć procent, w sensie od początku do do końca. Więc to, że teraz mamy wzrost, wzrost na poziomie niespełna sześciu procent nie oznacza, że on się musi utrzymać. Oczywiście, jeżeli się utrzyma, jeżeli wybijemy zdecydowanie powyżej, czyli wybijemy z tej konsolidacji, którą od pierwszej połowy listopada obserwowaliśmy, no to notowania N E M mogłyby zmierzać dalej na północ. Ważne będzie tu jeszcze oczywiście pokonanie linii tendencji e, kreślonej po dołku z pierwszej połowy czerwca ubiegłego roku oraz po wierzchołkach tutaj od listopada do połowy grudnia, więc to jest też dość ciekawy punkt, on jest właściwie teraz testowany, natomiast jeżeli ta granica zostanie przełamana, no to wówczas notowania N E M mogłyby zmierzać no dość wysoko. Tu ciężko będzie wskazać jakiś taki jeden konkretny, konkretny poziom, który byłby najbliżej, bo to może być bariera cztery i osiem dziesiątych centa, to może być bariera pięć i pół centa, to może być granica sześć i pół centa, więc potencjalne zasięgi dla dalszych wzrostów byłyby tu naprawdę całkiem, całkiem pokaźne. Ok, lecimy dalej, zerknijmy sobie na notowania kryptowaluty Fantom. No i tu niestety powodów do optymizmu zbyt wielu chyba jeszcze nie ma. W dalszym ciągu obserwujemy spadek, w najbliższym czasie prawdopodobnie doczekamy się przetestowania technicznego wsparcia zlokalizowanego w wysokości trzydziestu pięciu centów. Bardzo fajny punkt, niewiele nam do niego brakuje, więc myślę, że raczej kwestią czasu jest, zanim ta granica zostanie przetestowana. No i powstaje pytanie, czy Fantom utrzyma się powyżej trzydziestu pięciu centów, dlatego że ewentualne zejście poniżej tego zakresu mogłoby potwierdzić powstanie obserwowanej obecnie prospadkowej formacji głowy z ramionami, lewe ramię, głowa, prawe ramię, tu gdzieś przebiega linia szyi. No i samo zejście poniżej trzydziestu pięciu centów mogłoby napędzić nam dalszą wyprzedaż, czy to w kierunku dwudziestu ośmiu centów, czy nawet dwudziestu sześciu centów, bo tam ja dostrzegam kolejne pułapy wsparcia, więc krótkoterminowo oczekiwałbym spadku do trzydziestu pięciu centów. Co wydarzy się dalej, będzie prawdopodobnie zależne w dużej mierze, albo przede wszystkim nawet od tego, co w okolicy tych trzydziestu pięciu centów się wydarzy. Czyli jeżeli pojawi się reakcja popytowa wskazująca na odbicie, notowania Fantomu mogłyby wzrastać w kierunku czterdziestu czterech i pół albo dalej nawet pięćdziesięciu siedmiu centów. Jeżeli natomiast taka reakcja popytowa się nie pojawi i zamiast niej Fantom po prostu osunie się poniżej, zamknie sesję dzienną poniżej trzydziestu pięciu centów, no to zwiększy się bardzo wyraźnie prawdopodobieństwo kontynuacji rajdu spadkowego w kierunku dwudziestu ośmiu bądź ewentualnie dalej właśnie dwudziestu sześciu centów. Idąc dalej, Yearn Finance, projekt, którego dość dawno w naszych analizach nie było, bo po prostu nie pojawiał się w Waszych komentarzach. Natomiast projekt, który wielu osobom jest dość dobrze znany, swego czasu był, powiedziałbym, bardzo, bardzo popularny. On oczywiście bardzo wyraźnie zyskiwał w połowie listopada, wtedy szarża była naprawdę przepotężna, bo licząc sobie od, no nawet już weźmy pod uwagę te pierwsze takie dość spokojne sesje, czyli od trzeciego do siedemnastego listopada wzrost o sto sześćdziesiąt, sto osiemdziesiąt siedem procent, przepraszam, czyli no tyle, ile Bitcoin wzrastał w ile, w rok, czy ponad rok.
To tu mieliśmy w pół miesiąca. Oczywiście później pojawił się równie dynamiczny spadek, który w większości całą tę zwyżkę zanegował, natomiast na ten moment notowania Yearn Finance utrzymują się w rejonie technicznego wsparcia zlokalizowanego w wysokości siedmiu tysięcy czterystu dolarów. Póki co ponadprzeciętnie dużych presji popytowych wskazujących na jakiekolwiek odbicie ja tutaj osobiście nie dostrzegam. No a zejście poniżej siedmiu tysięcy czterystu dolarów mogłoby napędzić dalszą wyprzedaż. No i Wy na wykresie teraz widzicie, że kolejnym wsparciem, które mam wyznaczone, jest pułap pięć tysięcy sześćset dolarów. Oczywiście jest to ciekawy pułap, natomiast y, wydaje mi się, że warto byłoby też pomówić trochę o poziomach pośrednich. Może nie ponadprzeciętnie istotnych, no ale jednak nie należy też zakładać, że jak spadniemy poniżej siedem tysięcy czterysta, to od razu musi być lawinowa wyprzedaż do poziomu pięć tysięcy sześćset. Myślę, że ciekawym poziomem takim pośrednim może być rejon sześciu tysięcy pięciuset, sześciu tysięcy czterystu pięćdziesięciu, sześciu tysięcy pięciuset dolarów. Pułap, który teraz wyznaczam kursorem. Tu był testowany jako wsparcie, tu był testowany jako opór, więc jest to jakaś strefa, na którą można ewentualnie będzie zwracać uwagę, jeżeli nie utrzymamy się powyżej siedmiu tysięcy czterystu dolarów. Ethereum Classic, kolejny projekt, którego notowania znajdują się obecnie w rejonie technicznego wsparcia. W tym przypadku wsparcie to pokrywa się nawet ze złotą proporcją, czyli z mierzeniem sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych procent korekty Fibonacciego z tego wcześniejszego rajdu wzrostowego. Poziom bardzo fajny, poziom wysokości dwudziestu trzech dolarów i osiemdziesięciu centów. Oczywistym jest, że odbicie od tego zakresu mogłoby napędzić dalszą zwyżkę, czy ponowną zwyżkę właściwie w kierunku dwudziestu sześciu dolarów albo nawet trzydziestu dolarów i siedemdziesięciu centów, czyli w okolice ostatnich wierzchołków, a wybicie nowych szczytów mogłoby napędzić dalszy wzrost nawet w kierunku czterdziestu czterech dolarów i pięćdziesięciu centów. Więc sytuacja bezsprzecznie wygląda dość interesująco. Pozostaje tylko pytanie, czy damy radę utrzymać się powyżej dwudziestu trzech dolarów i osiemdziesięciu centów, albo gdybyśmy spadli poniżej, nieco poniżej tego pułapu, czy wybronimy się na przykład dolar niżej, w okolicy dwudziestu dwóch dolarów i osiemdziesięciu centów. Można by tu taką strefę powiedzmy wyznaczyć od dwadzieścia dwa osiemdziesiąt do dwadzieścia trzy osiemdziesiąt. Ważne jest, żebyśmy nie spadli poniżej, wtedy, e, będzie można uznać, że to jest forma korekty, po zakończeniu której Ethereum Classic powróci wkrótce na ścieżkę wzrostów. My, przechodząc dalej, zerkamy oczywiście na Hex i dzisiaj taki trochę festiwal coinów, które wszyscy znają, ale dawno ich nie omawialiśmy, bo po prostu przez długi, długi czas nie pojawiały się w komentarzach pod naszymi materiałami, w waszych komentarzach, więc przypomnę, że jeżeli chcielibyście, abym w przyszłym tygodniu przyjrzał się jakimś konkretnym coinom, to śmiało dajcie proszę znać w komentarzu pod tym dzisiejszym materiałem, a my tymczasem rzucamy na tapet Hex. Projekt, którego kurs bardzo ładnie wzrastał pomiędzy ósmym a jedenastym stycznia, później zatrzymał się poniżej technicznego oporu w wysokości jeden i dwóch dziesiątych centa, więc zero zero dwanaście. Bardzo wyraźna presja podażowa pojawiła nam się dokładnie przed tygodniem, w piątek dwunastego stycznia. Natomiast nie doprowadziła ona wcale do lawinowej wyprzedaży, bowiem już w sobotę notowania, e, Hexa odbiły, no i od tego czasu utrzymują się na względnie stabilnym poziomie. Niemniej jednak istnieje pewne ryzyko wystąpienia w tym przypadku jakiejś korekty spadkowej, a ta korekta spadkowa mogłaby sprowadzić notowania tej kryptowaluty w rejon wcześniej pokonanego oporu. Teraz jest to oczywiście wsparcie. Ja bym celował tutaj w ten przedział, czyli przedział pomiędzy zero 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 sześćdziesiąt siedem a zero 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 siedemdziesiąt sześć. To jest w mojej ocenie strefa, na którą bezsprzecznie warto będzie zwracać uwagę i do której Hex może w najbliższym czasie gdzieś tam w formie jakiejś korekty spadkowej podążać. Kolejną kryptowalutą, którą zaproponowaliście na dziś, jest Helium. W tym przypadku zauważymy, że notowania w tym miejscu poruszały się wewnątrz kanału wzrostowego, później wybiły i zaliczyły bardzo spektakularny wzrost. No i zatrzymaliśmy się, oczywiście w pewnym piku byliśmy gdzieś bliżej dziewięciu dolarów czy powyżej dziewięciu dolarów i pięćdziesięciu centów, natomiast obecnie pułap siedem pięćdziesiąt stanowi dość ciekawy opór. Tu warto zerknąć sobie na interwał tygodniowy. Zauważycie, że jest to bariera, która była testowana jako wsparcie już w maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, teraz jest testowana jako opór, więc można zakładać, że jak ona zostanie pokonana, to kolejny opór będziemy wyznaczać na podstawie wierzchołków z połowy czerwca dwudziestego drugiego roku, czyli jakieś jedenaście pięćdziesiąt dwanaście dolarów. Dalej pewnie kolejny opór wyznaczałaby granica osiemnastu dolarów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Natomiast na ten moment dostrzegamy jednak pewną presję podażową. Wczoraj mieliśmy spadek o ponad dziesięć procent, dziś o poranku mamy spadek o blisko cztery procent. No i tak naprawdę, jeżeli ta wyprzedaż będzie kontynuowana, to myślę, że notowania Helium mogą zmierzać w kierunku pięciu dolarów i dwudziestu centów. Dalej kolejne wsparcie to jest cztery dwadzieścia pięć albo nawet trzy trzydzieści, więc wydaje mi się, że tutaj jak najbardziej ta tendencja spadkowa może być na przestrzeni najbliższych dni jeszcze kontynuowana. I na koniec zerknijmy sobie jeszcze na to, co dzieje się aktualnie na wykresie Solany. Solana spektakularny rajd wzrostowy zaliczała od połowy września do właściwie drugiej połowy grudnia ubiegłego roku. Po świętach zaczął się, czy właściwie w trakcie świąt, zaczął się rajd spadkowy, rajd, który w mojej ocenie może jeszcze być kontynuowany. Po pierwsze warto zwrócić uwagę, że ta zwyżka, nie wiem, czy to będzie widać na interwale tygodniowym, no nie będzie, więc może przeskrolujmy sobie troszeczkę interwał dzienny. sto dwadzieścia jeden dolarów. Tu zatrzymały się wzrosty i jak przeskrolujemy sobie troszeczkę ten wykres, to zauważycie, że jest to fajny poziom. Tu był testowany chociażby w lutym dwudziestego drugiego roku. Wcześniej też był jeszcze testowany, natomiast nie będę aż tak daleko scrollował. Tu jesteśmy teraz, widać tą cienką linię. Jeżeli spadki będą kontynuowane, to ja stawiałbym na to, że notowania Solany mogą powrócić w rejon siedemdziesięciu, mniej więcej siedemdziesięciu dziewięciu dolarów, bo tam kreślę kolejny pułap wsparcia. Obecnie jesteśmy bliżej czterdziestu pięciu, więc ta przestrzeń do dalszej wyprzedaży jest jednak jeszcze całkiem, całkiem spora. Pozytywnym jest jednak niewielka dynamika tego rajdu spadkowego, bowiem notujemy tę tendencję od dwudziestego szóstego grudnia. Mamy dzisiaj dziewiętnasty dzień stycznia, więc już kilkanaście, kilkadziesiąt ładnych dni właściwie notowania są w takiej tendencji spadkowej, a za-, udało się zanegować raptem cztero-pięciodniowe wzrosty, więc dynamika tego spadku jest zdecydowanie mniejsza, momentum jest zdecydowanie mniejsze, a to przynajmniej tak statystycznie zwiększa prawdopodobieństwo, iż w ogólnym rozrachunku okaże się to formą korekty, po zakończeniu której ten projekt powróci na ścieżkę wzrostów. Zdaje się jednak, że te wzrosty mogą nie nadejść dziś ani jutro, bo w perspektywie krótkoterminowej wciąż istnieje jednak pewne ryzyko kontynuacji ruchu spadkowego. Z mojej strony to było na tyle. Ja za dziś Wam bardzo oczywiście serdecznie dziękuję. Przypominam, że jeżeli chcielibyście, abym w przyszłym tygodniu przyjrzał się jakimś kolejnym coinom, to dajcie proszę znać w komentarzu pod tym dzisiejszym materiałem. Jeżeli odcinek się podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Dosłownie nic Was to nie kosztuje. Jedno kliknięcie, a naprawdę może e, sprawić, że ten materiał poniesie się bardziej po sieci. Przypominam, że partnerem naszego e, spotkania dzisiejszego jest Ari ten. Linki do strony znajdziecie w opisie, tak samo jak kody rabatowe na wymianę swoich kryptowalut w kantorze. Więc cóż mi pozostaje? Życzę Wam oczywiście spokojnego, chciałby się powiedzieć słonecznego weekendu. No i słyszymy się już w przyszłym tygodniu, poniedziałek, środa oraz piątek, punktualnie o godzinie dziesiątej. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, cześć!